Jezu, idź ode mnie, idź ode mnie.
Z każdym dniem alektorofobia słabnie.
O, cześć Damian.
O, cześć.
Cześć Damianku.
Daniel.
Daniel, przepraszam, to twój tam kolega Damian.
No, mamy mały problem z dachem, bo przeciekło.
Aha, i co?
Najlepiej.
Okej, dzięki.
I trzeba by podkleić.
Bo malować! Przecieka. A tam!
No, dokładnie.
O, widzisz, to już jest gorzej, bo ja myślałam, że my tutaj będziemy kleić.
Na górze.
No nie wejdę, nie wejdę, spadnę, nie wejdę.
Możesz mi pomóc pokleić?
Boże, jak ja tam wejdę? Nie no, ja muszę iść zmienić buty, Damian.
Daniel.
Przebiorę się i jestem u ciebie na nowo, Damian.
Daniel poczeko.
Dobra.
Idzie.
Już jestem, Damian.
Daniel.
Chwileczkę mi nie było, ale cała już jestem przebrana, gotowa do pracy. Okej, Damian, co zabieram na górę?
Daniel.
Pierw ja? Na górę czy...
No może pierw ty, reszta ci później pomoga.
Dobra. Okej, to ja spróbuję się tam dostać. To jest po prostu trochę strach. Dobra, jestem, jestem.
3 kwadranse i udało się już wejść po drabinie.
Tak to trzeba całe naciąć, w ten czas poprzybijać małe gwozdki, no i tym lepikiem to uszczelnić.
O, nie, żartujesz.
No to próbujemy, nie? Jedziesz.
Próbujemy.
To nie masz ciężko praca.
Ile ja mam tam jeszcze tego? O, tutaj mi szybko idzie. A to nie jest praca bardziej dla faceta, Daniel?
Zawsze robimy to razem.
A, zawsze robicie razem, co z Martynką. A obiad też gotujecie razem?
Nie warto chytać się garów.
Aha. To jest ostatni gwóźdź i ja to kończę, to tylko, że zaraz tu zemdleję, co się można uparować się można tutaj.
Musimy tu wsunąć.
To ty tam jak zejść, Damian?
No, dokładnie. I powoli.
Nie, ja już mam dosyć, mi pomału brakuje nerwów do tej roboty.
No nie wiem, widać, że to delikatnie rozpuszczono, nie ustawiono. I tako ciężko do ustawienia.
Dobrze, Daniel, podejście do pracy numer 3.
Przytrzymać drabina.
Słucham? No, jakbyś tam był.
Jasne.
I może to nie jest akurat strój roboczy, ale chcę pomóc Damianowi. Strój do pracy.
Danielowi.
Walcząca o prawa kobiet dama testuje cierpliwość Damiano Daniela.
Aha. Myślisz, że Martynka lubi wszystkie te tutaj obowiązki, które musi wykonywać?
Myślę, że by się jej nie podobało, to by się dawno wyprowadziła.
O nie. Zrobiłam. Jesteś, Daniel, zadowolony z takiego pracownika jak ja?
Na bezrybiu i rak rybą.
To jest tak ciężka sytuacja. Ja sobie takie sytuacje po prostu w swoim życiu nie wyobrażam. Ja jestem po prostu w szoku. Ja nie wiem. No ja, zobaczcie, jak ja wyglądam, no.